Ty jesteś Piotr, opoka. Na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Słowa, które Jezus Chrystus wypowiedział do Piotra, ale słowa, które obejmują całe dzieje Kościoła, aż do końca świata. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata, mówi Pan. Drodzy moi bracia kapłani, umiłowani w Panu siostry i bracia, gdybyśmy próbowali zanalizować historię naszego narodu, byśmy stwierdzili, że dzieje tego narodu tak bardzo ściśle związane są z Jezusem Chrystusem i Jego Kościołem. To prawda, że trzeba by sięgnąć do czasów przedhistorycznych i pewnie znaleźlibyśmy dużo dobra, ale dzieje nasze rozpoczęły się od Chrztu Świętego w roku 966. Dzieje Pomorza Gdańskiego rozpoczęły się w 997 roku, kiedy święty Wojciech przybył do Gdańska i tu udzielał chrztu, a także udzielał chrztu innym mieszkańcom Kaszub, Pomorza i ich przedstawicielach. Kiedybyśmy sięgnęli po najstarsze piękne budowle, to byśmy znaleźli na Hawelu niewielką świątyńkę świętego Filipa i Adaukta, która jest symbolem, można powiedzieć, wszystkich świątyń chrześcijańskich, jakie zbudowano na polskiej ziemi. Ale potem pewnie byśmy skierowali nasz wzrok na prymasowską świątynię w Gnieźnie. Pewnie byśmy zwrócili naszą uwagę na piękno świątyń Krakowa, Gdańska. Pochylilibyśmy się w hołdzie przed Bogiem i dziękowali za wiarę Kaszubów, którzy tak liczne świątynie na swojej ziemi budowali. Ale nie tylko je budowali, ale wypełniali je swoją modlitwą, swoją wiarą. Muszę wam powiedzieć, że wczoraj przeżyłem taki radosny wieczór. Spotkałem się z alumnami pierwszego roku, których w tym roku przyjęliśmy do seminarium. Jest ich 22.
Miałem okazję przez 2 godziny z nim rozmawiać, ale to, co uderzyło mnie, to to, że zdecydowana większość tych młodych, sympatycznych, inteligentnych maturzystów tego roku, ale nie tylko, bo byli też, są wśród nich absolwenci uniwersytetu, którzy przed laty czy kilku zdawali maturę, potem studia zrobili na uniwersytecie, a teraz rozpoczynają studia teologiczne, by przygotować się do kapłaństwa. Uderzyło to, że większość z nich pochodzi z parafii, które budowały nowe kościoły. Pomyślałem sobie, Panie Boże, Ty pozwalasz nam podejmować wielkie dzieła, ale nie tylko materialne, ale w tych wielkich dziełach, w świątyniach nowo budowanych kształtują się ludzkie serca, również serca i tych młodych ludzi, którzy chcą w Twoim imieniu, w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa głosić Ewangelię całemu światu. Słowem, życiem. Nasze pokolenie przeżywało sytuacje różne. Wojna, czasy powojenne, trudne, ale jaka jest specyfika tego pokolenia? Minione lata, zwłaszcza w wieku, który się zakończył, charakteryzowały się podwójnymi działaniami. Z jednej strony bolszewicka Rosja burzyła wszystkie świątynie. Ileż to wspaniałych cerkwi komuniści wysadzili w powietrze. Na terenach, które kiedyś należały do Polski, może nie wysadzali w powietrze świątyń, ale nie pozwolili się nimi opiekować. Byłem pewnie w 79 roku na Białorusi, na Ukrainie. Zwiedzałem te miejsca, które kiedyś były tak bardzo żywotne, religijnie, cudowne świątynie. W jednej z nich wszedłem do wnętrza, oczywiście wszystko zawalone, strop, dach zawalony, ale na ścianach piękne freski, które ostały się przez dziesiątki lat deszczom, burzom. To jeden obraz. Ale drugi obraz, który jest Nam potrzebny dzisiaj. Tam w Rosji dzisiaj odbudowuje się cerkwie, odbudowuje się zniszczone kościoły katolickie. W ciągu minionych 10 lat można powiedzieć, że nastąpiła eksplozja odrodzenia religijnego. W Grodnie, gdzie indziej seminaria pootwierane, pełne młodych ludzi. Kapłani wychodzą już z tych seminariów, ci, którzy rodzili się już za czasów komunizmu, dzisiaj podejmują pracę w odbudowywanych, budowanych świątyniach, a u nas. Gdybyśmy wzięli pod uwagę chociażby tylko Gdańsk i Gdynię, w Gdańsku prawie wszystkie kościoły były zniszczone, zburzone w czasie wojny. Ostał się, prawdę mówiąc, tylko kościół Świętego Mikołaja, dzisiaj Bazylika Dominikanów. Wszystkie inne kościoły zburzone. Po wojnie cudownie odbudowywane. Przywraca się im dzisiaj niezwykle piękny kształt zabytkowych świątyń, ale nie tylko. W Gdańsku i w Gdyni buduje się nowe kościoły. Są dekanaty, gdzie tylko był jeden kościół, a teraz jest 10, 11 parafii i wszystkie mają nowe kościoły. W nowych dzielnicach, to samo w Gdyni, która ma dzisiaj 30 parafii, a przecież po wojnie pewnie było 6 czy 7. To wszystko jest przejawem życia religijnego tego narodu. I w tym kontekście dostrzegam to wielkie wydarzenie, które dzisiaj przeżywamy. W ciągu tych kilkunastu lat od szczerego pola, o którym mówił ksiądz proboszcz, do dzisiejszego niezwykłego wydarzenia, jakim jest ta cudowna świątynia, którą uroczyście konsekrujemy i która cieszy nasze oczy, ale która jest dowodem, że to pokolenie, które jest którymś z kolei pokoleń polskich, nie wyobraża sobie życia bez Chrystusa, bez Jego Kościoła, bez świątyni. Jak gdyby człowiek przymyka oczy i odkrywa jakieś cudowne zjawisko. Przed 12 laty tu nic nie było, czy przed 13, a dzisiaj ta cudowna świątynia, która wyrosła z podziemia, jak gdyby, a przecież ona jest owocem trudu waszego, ale i przede wszystkim waszej wiary.
Ludzie, którzy tego nie rozumieją, czasami nawet zarzuty nam czynią. A po co tyle świątyń budujecie? Na szczęście teraz tak nie mówią, ale komuniści nieustannie mówili, po co budujecie świątynie? Potrzebne nam szkoły, potrzebne nam szpitale, potrzebne nam przedszkola. Tak, potrzebne nam szpitale dobrze funkcjonujące, szkoły dobrze zorganizowane, przedszkola, w których kształtuje się zdrowe człowieczeństwo. Ale tamto wszystko jest możliwe, jeśli będzie Kościół, w którym człowiek nieustannie wzrasta, by dobrze pracować w szpitalu i godnie odzyskiwać zdrowie w szpitalu, by dobrze pracować jako pedagog w szkole.